Dzisiaj przygoda nad rzeką. Przygoda dobra dla świata, bo będziemy tę rzekę sprzątać. Akcja Czysta Rzeka. Co to jest? Wędkarze, nie? Idziemy dalej. Proszę bardzo. Co to jest? Wędkarze. Kolejny. To już 3, 4. I butelka po wódce. Jak tam jakieś ciekawe fanty? O, wiadro widzę.
A jak?
<laughs> Przyda się na śmieci, no.
Na śmieci się przyda, nie?
A ta pozycja to jak się nazywa? Na żabkę? Porównując do tego, co jest nad Narwią w okolicach Warszawy, Nowy Dwór Mazowiecki, to nie ma tutaj dużo śmieci. Chociaż może już po prostu ktoś inny pozbierał. Natomiast śmieci są głównie wędkarskie. Opakowania po jakichś robakach, po przynęcie, zanęcie, wódeczka, puszki po kukurydzy. Tam chyba idzie jakiś wędkarz. Ciekawe.
Ty do przodu jeszcze daj. No bo tu nie ma gruntu, to jest woda pod tą trzciną. No. No właśnie! Mówiłam, że tu jest woda. <laughs> To chyba nie był dobry pomysł, bo my wybrałyśmy największy zakręt, rozumiesz, to jest najgłębiej.
To nie był dobry pomysł.
Tam było po...
Może ja usiądę, bo zaraz ja też będę mokra.
<laughs>
No dobra, gdzie ty wysiądziesz?
No, nie wiem. Gdzie ja wysiądę?
No bo tam z drugiej strony nie ma takiego zejścia jak tutaj.
Zaraz znajdziemy tutaj. Myślę, że tutaj ten da radę. Czekaj, jak to zrobić? Nie, nie, to wiesz co, ja może ten, bo sam siebie dobrze rozumiem, a my dopiero co razem jesteśmy drużyną, to jeszcze się nie rozumiemy. Dokładnie, co, poza tym ja nie wiem dokładnie, co ja chcę zrobić.
Weź go teraz, ale to weź go tak, pół.
<laughs> Tak, bo ja mogę ten, wiesz. Ona jest na głębokim.
No.
<laughs> Ja jestem na płytkim.
Ty weź, a tu nie, kamerę sprzedamy.
No to zobacz, jak do połowy wiosła to
Tu jest głęboko.
jest takie po pas. Fajnie byłoby, jakby tutaj jakaś kładka piesza była w ogóle między...
Była kiedyś, no był to projekt tej kładki, przecież to stowarzyszenie kiedyś napisało projekt. Miała być stanica tutaj w Janowie, w tej świetlicy takiej dużej.
Kajakowa.
Kajakowa, tak.
Zielona szkoła miała?
Tak. A projekt kładki, wiesz, nie wiem.
No. I czemu nie przeszło? Nie poszło?
Bo w Narwi ważniejsze są inne inwestycje.
Nie no, w tym miejscu kładka byłaby fajnym rozwiązaniem. Chodzi o to, żeby móc sobie zrobić, nie wiem, nawet rowerowy spacer, no rowerowy spacer, spacer albo rowerem przejażdżkę. Na przykład z Narwi, gdzie jest most. I się tutaj przejechać albo przejść kilka kilometrów wzdłuż rzeki i wrócić drugą stroną. Myślę, że jest to wartościowe turystycznie. Tutaj takie bagna, tutaj rzeka, a tu jakieś rozlewisko. Więc trzeba iść.
Zobacz, jaki tu jest, jaki poziom wody. Weź tu wiosło wsadź.
Raczej nie.
Ty może kamerę nam oddaj, bo to szkoda filmu.
Nie, nie, no tutaj chyba...
<laughs> Chyba.
<laughs> Tutaj chyba.
Zrobię ci pamiątkowe zdjęcie. Ostatnio, jak jesteś suchy.
O, ja tutaj już tego zapadam się w mule za bardzo.
Dobra. Nie no, zrób to kółko, no. O.
No, nie. <laughs> Także kalosze są bardzo skuteczne, ale tylko do pewnego poziomu wody. Tam stoją łabędzie.
Zerkają na mnie niepewnie. Co za gość tutaj się pojawił na tych rozlewiskach. A ja wcale wam nie chcę przeszkadzać, państwo łabędziowscy. Wiesz co, bo sporo jest tych śmieci. A może po prostu do luku bagażowego je dać?
Ale to uważaj.
Aha, czekaj. No to też jest, wiesz, jak jest.
Super.
No tutaj jest miejscówka, wiesz, fajne zejście do wody, tutaj ognisko palone i od razu mnóstwo śmieci.
Zostawiamy wszystko, tak. Nie, to ja jestem za tym, żeby, słuchaj, kupujesz małpkę jakąś tam, tak?
Plastiki, szkło, tak?
Kupujesz piwo w butelce niezwrotnej, to ta butelka powinna kosztować 2 razy tyle, co piwo.
Wszystko. Ale chodzi mi o to, że wiesz, że są zwrotne, że masz to, nie, automaty, przyjeżdżasz sobie na zakupy, wrzucasz do tego automatu te butelki, dostajesz ten paragon, no nie robisz zakupy i to jest rozliczenie do zakupów.
Nie? No tak, no.
Tylko jeszcze ten, znaczy z tymi butelkami, bo to już kiedyś chyba był w Polsce, właśnie w czasach PRL-u taki motyw, że nie wiem, że butelki, nie wiem, no, że jakieś tam butelki były zwrotne i właśnie wyższa kwota za nie ustalona. To co się stało, że ktoś wpadł na pomysł, że on będzie produkował takie butelki, bo koszt jest wyprodukowania mniejszy niż koszt, wiesz, zwrotu, w sensie niż...
No, <laughs> to Polska.
Bo nie masz, Stasiu, jeszcze jednego worka.
Nie. Nie spodziewaliście się, że aż tyle nazbieracie?
No i że aż tak popękają.
A, bo się rozrywają po prostu, tak?
No, popękały, no.
No. Tam szukasz kleszczy?
No, szukam, szukam już. Kilka było. O, jest.
Nie wiem, czy ja dobrze widzę, ale wygląda to jak trójkącik. Ej, zgubiłyście śmiecia. Daj mi przejść. O, to jakieś bagno. A co, tu nie przejdę? Może przejdę. Bo ja was nie słyszę za bardzo. Daleko są. Nie tak daleko, no 50 metrów. Ale w takich bagnach to nie tak blisko. Kiedyś moja siostra na swoim pierwszym i ostatnim spływie kajakowym też miała dosyć. Stwierdziła, że pieprzę, to idę pieszo. No i może tak właśnie było i kajak został na brzegu.
Przydałyby się kije, żeby się... Ojejku, głęboko trochę. Głęboko i blokuje nogi. To błoto. Także ja tutaj chyba nie przejdę. Chyba wezwę prom do pomocy. Czy mogę poprosić prom do pomocy? O kurde, trochę się niepewnie czuję, powiem szczerze. Nie wiem dlaczego. Bo widzę jakieś ten, no tam nieporozumienie tam w maszynowni. Lewa, prawa. O właśnie, po lewej śmieci, po lewej
Nie wyciągnę.
tyłem, a może przodem od, jak, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Przepraszam, że tak się kładę na ciebie, ale trochę niekomfortowo się czuję, żeby, znaczy chcę obniżyć ciężar, środek ciężkości. O, żeby się nie przebujać gdzieś do rzeki z aparatem. Tutaj płynie rzeka i tu płynie ta sama rzeka. No, taki też coś innego niż woda zwykła. Jakiś koneser. Tutaj też jakiś koneser. O. Ciekawe, co to było. No ale nie była to chyba wódka. Jakiś amator bardziej wykwintnych trunków.
Poziom wody jest nawet poniżej moich kaloszy, natomiast jest niestety sporo mułu i no, lewy but zaraz będzie nabierać. Może zrobić to szybko. A może po prostu mieć już gdzieś tą... O, już się nalewa. O, to lecimy.